Witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, tu suszarka na pranie. No, powróciliśmy z urlopu. Trochę dłużej wracaliśmy, niż się spodziewaliśmy, mimo że to był czwartek. To no trochę nam to zajęło, ale dzisiaj nie o powrotach do domu, a o roślinach. Miało być o roślinach balkonowych, bo spójrzcie, no jest cudownie, pięknie, jak widzicie, bałagan niesamowity. Petunie pięknie się rozkwitły, no wszystko to super wygląda, nawet lawenda zaczyna kwitnąć, tam begonie. I ja Wam chciałam to dzisiaj pokazać razem z roślinami domowymi, no bo przez parę dni mnie nie było, trochę się zmieniło. Niektóre zaatakował przędzior, więc miałam sobie takie małe porządki zrobić. Ja myślę, że te porządki to sobie może trochę wspólnie zrobimy, powiem Wam, co tam mam zamiar wokół tego zrobić, ale pokazuję Wam pierw widok na zewnątrz. Zaczęło padać wczoraj. I tak od wczoraj pada nieustannie, bez przestanku, słuchajcie, albo po prostu tak jak teraz, albo jeszcze mocniej. Zapowiadają lokalne powodzie, więc jest nie za ciekawie i tak ma padać jeszcze dziś i jutro. Dziś mamy sobotę, a Dzień Dziecka dziś mamy, więc wszystkim dzieciom i Wam wszystkiego co najlepsze, tego dziecięcego uśmiechu i tej radości dziecięcej, bo to jest chyba najlepsze, co może być, czyli cieszenie się z takich drobiazgów. No i powróćmy do tej sytuacji za oknem, no nie jest za ciekawie, więc ja sobie tu tak trochę ogarnę w domu, bo naprawdę no, nawet nie ma gdzie prania wysuszyć. Słuchajcie, ja mam wszystko w domu poobwieszane, a coś tam już mi przeschło, więc nawet nie miałam jak wczoraj nagrywać. Mówię, Jezu, no ten pokój to <laughs> wygląda okrutnie. Nie wiem, czy to widać, ale patrzcie, jak to leje. Uuu, a jest, no chłodno nie jest, jest jakieś 15 stopni, więc da się to przeżyć, ale na zewnątrz jest tragedia, naprawdę jest kiepsko. No i te lokalne podtopienia, ja wiem, że one już pewnie gdzieś wynikły, jeszcze radia nie włączałam, nie czytaliśmy tak nic za bardzo, bo postanowiliśmy, że jest taka pogoda, że nawet psa by się na zewnątrz nie wyrzuciło, chociaż nasze musiały wyjść. Choć nasze pieski wyszły właśnie na zewnątrz, no musiał nadejść ten czas, jest po 10 i tak zwlekaliśmy z tą decyzją, ale mówię do męża, mówię, jest to chyba już czas, <laughs> mówię, chyba czas, żeby one wyszły na spacerek. Więc ja się trochę ogarnę, może pozbieram to i w międzyczasie, kiedy wstawię sobie kolejne pranie, zrobię jakąś kawę na pobudzenie, to przejrzymy sobie tak delikatnie te rośliny. Chwycę za nożyczki i poucinam to, co wygląda już tragicznie, a jest takich parę elementów. I tak wiecie, powiem Wam, jaki roztwór sobie zrobię na przędziorka, a musi on być, bo jednak ta jedna roślina jest piękna, cudowna i przędzior cholerny, wredny znowu to zrobił, znowu to zrobił. Chwila nieobecności mojej i one chyba tak się, wiecie, tak się jakby to powiedzieć, wyczuwają ten moment, kiedy mnie nie ma i wtedy atakują z taką zdwojoną, trojoną mocą. Już lekko wczoraj opryskałam, ale to był stary preparat, więc muszę go zrobić na nowo, bo ja nie wiem, czy takie preparaty pewnie po jakimś czasie tracą swoje wartości, więc dobrze by było zrobić świeży i wtedy jeszcze raz zadziałać. Może opłukać pod prysznicem i popsikać na nowo te roślinki, w ogóle cały parapet pojechać po całości, wiecie, bo to na parapecie to się roznosi w trymiga i co lepsze, roślinki to po prostu zostają wyżerane na miejscu i szybko. Okej, dobra, ja się ogarniam, zbieram coś, wiecie, no doprowadzam do porządku siebie i mieszkanie i widzimy się za chwilkę ponownie. Słuchajcie, jestem w trakcie i okazało się, że tych takich suchych liści, żółtych liści w ogóle w tle kuchenne rewolucje. Ja lubię sobie tak, wiecie, czasem włączyć i w trakcie posłuchać. Pogoda wciąż jest, no, jest źle. Jest źle, cały czas pada, ale nie będziemy się tutaj tą pogodą zbytnio przejmować, choć powiem Wam, że piwnicę to już podobno nam trochę zalało, bo już tam coś tam na dole działają, próbują odessać tą wodę, więc weekend zapowiada się naprawdę nieciekawie. Mam nadzieję, że mimo wszystko spokojnie, zaraz jeszcze pokażę Wam dach. Ale wracając do roślin, to jeszcze nie jest koniec, a już trochę obcięłam. Nawet takie niektóre liście, które by się wydawało, że uszłyby, wiecie, uszłyby, ale no ja jestem w połowie pracy, a już Wam pokazuję, jak to teraz wygląda moja część pracy. Wywalam. Ususzyłam to prawie jakoś, nie zależało mi na niej zbyt bardzo. Tu mamy liścia gloriosum i ktoś by powiedział, no Beata, mogłaś go zostawić, ale jak widzicie, on jest pociachany przez przędziora i tak jak się przyglądam, to widzę, że chyba ponownie go zaatakował, więc dzisiaj przejdą najprawdopodobniej wszystkie rośliny z regału i z parapetów oprysk. Więc takich liści tu mam dwa. No i jest tu tego, patrzcie, sucharów takich. To jest magnificum i on tak zaczął żółknąć, żółknąć i w końcu sam się praktycznie urwał, więc już go doprowadziłam do niezłego stanu, gdzie sam się tak jakby ukręcił. Poprzecinałam gloriosum, te jakieś liście po epipremnum, kolejne anturium i w ogóle je chcę sobie przestawić na jakieś inne miejsce, bo coś nie mogę utrafić z podlewaniem, prawdopodobnie trzeba będzie je też przesadzić. Kolejny liść od magnificum. W sumie mogłam mu rogi poobcinać, bo u niektórych roślin tak poczyniłam. Tutaj mamy Villenaorum i to chyba był jeden z młodszych liści, ale widzicie, on jest tak dziwnie wyblaknięty, nieładny, nieatrakcyjny. To jest oprysk akurat, bo tak się zastanawiałam, co z nim jest nie tak, więc opryskałam całą roślinę, ale to widać, że no nie wiem, coś tu się zadziało niedobrego. A tu na samym końcu, patrzcie, no mnóstwo, mnóstwo sadzoneczek, nowych sadzonek.
Muszę się przesunąć tak pomiędzy stołem latam. W ogóle patrzcie, jak elegancko sobie przycięłam roślinę. Mnóstwo będzie sadzonek z Red Spot Tricolor. Jak widzicie, tu też w ogóle jakieś liście od niego o pousychane, żółte się pojawiły, takie, no nie wiem, opryskam to albo zaniosę pod wannę, wiecie, wypłukam, wypłukam co się da. Kolejny liść, to jest Forgetti. Wypłukam co się da i po prostu zostawię do ukorzenienia, bo on stracił wariegację. Podobno tak właśnie Red Spot ma, że wraca do Red Spot Tricolor, wraca do sadzonki pod tytułem Red Spot. A ja bym chciała, żeby on był taki ładny z tymi pięknymi wybarwieniami. Tu w ogóle jest taki wyblakły, więc poucinałam sobie z tego sporo. No i jeszcze, jak widzicie, trochę zostało. Tą w ogóle to poprzycinam tak trochę elegancko bardziej. Więc jest tych roślin, jest tego bałaganu, ale za to zaraz się będziemy dalszą część zabierać i pokażę Wam jeszcze oksalisa może, jak już tu stoję, w ogóle spójrzcie, tutaj wyjechała monsterka, bo no monsterka przeżyła ostatnio ciężkie chwile i ma tu takie nieatrakcyjne brązowe plamy. Spójrzcie. O, w tym miejscu. No widzę, że one nie idą dalej, ale są. I tu był jeszcze jeden listek, który, o, ten. Ale wydaje mi się, że ten nie miał tej plamy, wiecie? I ona przeżyła teraz sobie przez 2 tygodnie spa, stojąc właśnie w tym miejscu, przy tym oknie. Wiecie, bo myślałam, że może to przez to, że zbyt mało światła czy coś. No mamy teraz bardzo ciemne dni, no nie oszukujmy się. Miałam wam pokazać dach, to wam pokażę. Więc <laughs> patrzcie. To jest dach naszych sąsiadów, ile tam wody stoi. Tu może zbliżenie sobie zróbmy. W ogóle w karmniku mamy wodę, co zauważyłam. Oprócz tego, że ptaszki wyjadły kolejną kulkę, to spójrzcie, ile tam wody stoi na tym dachu, więc jest bardzo, ale to bardzo nieciekawie. No nic. Macie, a to jest rura prowadząca od nas z dachu i tak cały czas mocno z niej kapie. Jak widzicie, no leci z niej niesamowicie. I pokazywałam wam chyba jakieś 2 godziny temu. Zdążyłam całą kuchnię ogarnąć, całe mieszkanie trochę ogarnąć i patrzcie, wciąż leje. Ale to jak? Jak ktoś jest z Bawarii, z okolic Bawarii, to dajcie znać, czy u was też również tak jest, taka kiepska pogoda. Dobra, to spójrzmy sobie na tego oksalisa. Dzisiaj może taki krótszy filmik. Widzicie, co się z nim podziało? W ogóle to też usunę. On jest taki bardzo wątły. Ja już to... O, czekaj. Sobie krótką przerwę i zebrałam te petunie z balkonu. Mokra jestem, jak nie wiem co. Całe plecy mam mokre. No niby chwilę byłam, a słuchajcie, zimno. No, deszcz mnie zmoczył. Tak mi się poskładały te kwiaty, że aż mi było żal, więc wycofałam sobie je tutaj w róg, gdzie trochę mniej pada. Bratki zostawiłam, bo jak widzicie, bratkom chłód nie służy i myślę, że ta ilość wody, która na nie kapie, to też jakoś tam tragedii nie ma. Najwyżej przestawię je w ten róg, ale chciałabym jeszcze jakiś w ogóle syf tam jest. No napadało. Ach, tragedia, mówię wam, tragedia. Dajcie znać, czy u was też tak O, nawet klamkę sobie uciepałam. Dobra, no to ja tu się skoncentrowałam na oksalisie i nawet Wam pokazałam, że o, spójrzcie, jak ten listek tutaj jest mocno zaatakowany. Więc biorę go zaraz sobie pod prysznic i będę próbowała ratować tego oksalisa, choć myślę, że jak wiecie, nawet jakbym go ucięła do samej ziemi, jakby, o, on kwiatki miał mieć, spójrzcie. W ogóle ten na balkonie, jakie ma piękne kwiatki, ale w ogóle dotykam ich, a wiecie o co chodzi, nie? Żeby sobie nie przenieść, więc wytarłam rękę w bluzkę, no to też nie jest... No i znowu dotknęłam, kurka wodna. No więc tak to wygląda. Chciałam Wam pokazać kolejną mocno zaatakowaną roślinę z nowym pięknym liściem i tu chyba wczoraj przyłapałam z 5 takich przędziorkowych kandydatów i zastanawiam się bardzo, bardzo mocno, czy sobie nie zamówić dobroczynnych roztoczy na zielonym parapecie, bo tu w Niemczech są dosyć drogie. W ogóle spójrzcie, wasz tip, żebym sobie położyła mokre ręczniczki, mokre chusteczki, mokre te, spójrzcie, jak to fajnie wybujało. Mam tu jednego liścia. Tu idzie, może palcem wam będę pokazywać, bo jeden mi się ukręcił, tylko nie pamiętam gdzie i który. Więc tak, tu idzie nowy listek, tu nowy listek, tu nowy listek, więc idą 3 nowe liście i ten czwarty również jest całkiem nowiusi. Któryś mi się ukręcił właśnie, nie wiem czy ten, tak jakoś niedawno i zaraz po nim wyszedł ten, więc bardzo szybko to poszło. Gdzieś wiem, że na pewno mi się ukręcił, ale który, gdzie, co i jak, to już nie pamiętam. No i tu jest ta kolejna sadzonka, więc to może być tak piękna, ładna, dorodna, fajna, bujna roślina, gdyby nie to, że przędzior ją co chwilę chwyta. Tu mamy Philodendrona Beauty, ale tu już nie będziemy się zagłębiać. Jeszcze na pewno sobie skontroluję bardzo intensywnie tego, ale już widzę, o spójrzcie, że on sobie nie dość, że w dół doniczki, jak mnie nie było, zaczął rosnąć, to jest wcięty. Ho, ho, no kurka wodna, wkurzyłam się teraz. Że ten dłuższy przegląd roślinny to będę starała się nagrać jutro. A dziś jeszcze będę ogarniać dalszą część, no bo jednak to jest sporo pracy, żeby nawet powycinać te żółte liście. To przydałoby się od razu kurze tam zatrzeć, jak już tam jestem. Myślę, że poprzestawiam sobie trochę rośliny. Widzicie, tam jest to duże pallidiflorum, je dam od razu wyżej. Jak się zwolniło tam miejsce tego nieatrakcyjnego, tej nieatrakcyjnej trzykrotki i może zajdę sobie na chwilę do Actiona, to no nie wiem, bo mam coś na myśli, chciałabym sobie coś kupić, żeby w końcu zmienić te lampki i widziałam, były kiedyś takie fajne, znaczy się dziś zerknęłam, co mają fajnego na baterię i były takie szklane kulki z suszonymi listkami w środku. W ogóle elegancką mam bransoletkę, <laughs> wakacyjna. I słyszę, że już psy tutaj szaleją w ogóle. O.
No, no. Więc zaczynają już swoje harce. To żeby film nie był jakoś super długi, to myślę, że będę zakańczać. I taki naprawdę duży, duży przegląd zrobimy sobie za chwilę, bo jeszcze zostało mi to tutaj syngonium. Na pewno trzeba by je podlać i spójrzcie, ile ono ma brzydkich, nieładnych liści. Tu w ogóle jaki ładny pędzik ono wypuściło. Taki dorodny. W przyszłym roku prawdopodobnie pójdzie troszeczkę do cięcia tych pędów i do ukorzenienia na nowo, bo się robi wielki, wielki krzak, ale no, ono mi się tak podoba. Tak fajnie zazielenia tutaj ten kąt. No i monsterka, dziewczyno, z tobą też coś będzie wymyślić trzeba, bo to tak nie może być. O, widzę już kolejne liście żółte do przycięcia, o tak wiecie, żeby... Jakie roztrzepane włosy, Beata, gdzie ty chcesz wyjść w takiej fryzurze? O nie, <laughs> no trudno się mówi, nie zawsze trzeba elegancko. No nie, no wyglądasz jakoś tak wymemłanie, bym powiedziała. No ale to nie o mnie, tylko dzisiaj o roślinach, jak wspominałam. Więc chciałabym zrobić taki porządek, jak widzicie, jestem w trakcie. Dajcie znać, czy wy też tak czasem macie, że zaczynacie porządkować. A, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Ja chciałam się o coś was zapytać, może dacie mi jakąś fajną, dobrą radę, to być może jutro bym sobie to zrobiła, więc czekam na wasze komentarze odnośnie co zrobić z jedną rośliną. I oj! Bym wywróciła sansewerię, słuchajcie. Co zrobić z jedną rośliną? Ja ją tak bardzo lubię, to jest tak piękna roślina i widzę, że już nawet tutaj wypuszcza takie nowe, zdrowe kuleczki. Tutaj gdzie jest? O, w tym miejscu właśnie. One się tak fajnie sfioletowa. Poczekajcie, zmienię kadr. Tu w tym miejscu widzicie, jakie ładne, zdrowe kuleczki. Ogólnie nie jest z nią aż tak źle, no bo coś tu się ciągnie, coś rośnie. No widać, że nie jest to najmniejsza roślina, może tak oddalmy to. I wszystko byłoby ok, gdyby nie ta góra, która wygląda tragicznie. Ja tu kiedyś sobie właśnie kładłam te pędy na ziemi. No i dużo tutaj młodych odrostów zaczęło wychodzić i ni stąd, ni zowąd, mimo że nie było takiego wielkiego dostępu do światła, zaczęło się tu jakby wszystko z góry ususzać. I teraz nie wiem, może ją zostawić w tej ziemi, nie wiem, podsypać ceramisem z góry, żeby... <laughs> No nie mam pojęcia, nie mam planu, ja już, wiecie, już ją przesadziłam jakiś czas temu i wszystko było ok, poukładałam te pędziki, to wszystko tak dobrze rosło. Było ok, było nawet bardzo fajnie, a teraz jest tak sobie. No i nie podoba mi się, jak ona z góry wygląda, więc jakbyście mieli jakiś plan, widzicie, no te kulki są bardzo ładne. Coś tam niby rośnie, no staram się jej nie przesuszać i też nie przelewać, ale no nie dogaduję się z nią do końca, a szkoda mi jej byłoby stracić, bo jest piękna. Do tego to jest, to nie jest Ceropegia, to jest starzec Rowleyanus, ale w wersji variegata zwykłego uśmierciłam i nawet te Rowleyanusa tak udało mi się, więc muszę go przyciąć. Nie tyle, że uśmierciłam, tylko po prostu przesechł mi, muszę go sobie podlać, znaczy się nie podlać, uciąć to, co jest żywe i ukorzenić na nowo. Więc tak, miałam się nie rozgadywać, a się rozgadałam.
Więc dajcie znać, co zrobić z tym starcem. Może macie jakiś pomysł, jakiś swój idealny <laughs> plan na to, jak go zagospodarować. Ja tak cały czas zerkam, wiecie, bo co chwilę widzę jakieś nowe liście, które trzeba przyciąć, nowe, żółte liście, które trzeba przyciąć i tak tylko oczami, wiecie, nie? Tyn, tyn, tyn. <laughs> Obkukałam już chyba wszystko prawie, co się dało. No nie, na pewno, o, no widzę kolejne, więc to taki ostry porządek żółtych liści w środku sezonu, bo można to nazwać środkiem sezonu. Teraz zerkam na balkon, tam mam tego Paraiso Verde. A, jemu nie zaszkodzi to moczenie, wiecie? I El Chocoret. Ale wycięcie starych liści też nie byłoby złym pomysłem. I ja zapomniałam to zrobić. O, Pallidiflorum ma kwiatka, słuchajcie. Nie zauważyłam. Teraz właśnie. No dobra, słuchajcie, no tu się sporo zmienia, ale taki przegląd zrobimy sobie na pewno. Zrobimy go, jak ja trochę posprzątam, ogarnę ten bałagan, widzę kolejny jakiś listek, taki suchar. Więc biorę się za to sprzątanie, ale może pierw obrobię sobie film, żeby on się pojawił dzisiaj, żebyście mi dali tą poradę, ten tip w związku ze starcem. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, życzę Wam miłej soboty.